Witajcie w kolejnym gameplayu. Dzisiaj przedstawię wam Sonic Riders na PlayStation 2. Pierwsza gra na PS2, którą tak naprawdę będę wam tutaj pokazywał z bardzo wielką chęcią, ponieważ ostatnimi czasy mam bardzo wielkie, no tu mam ściny, więc niestety tego nie unikniemy, ale mam bardzo ogromne przyzwyczajenie do tej gry, ponieważ opowiem wam krótką historię jeszcze przed gameplayem, ponieważ mój kumpel, gdy dostał tą grę dosłownie w 2006 roku, gdzieś tak chyba w okolicach wakacji, bo ta gra wyszła w lutym, tak naprawdę, na PS2, Xboxa i GameCube'a, no i na PC-ta też, nie, na PC-ta później dopiero. Na PC-ta też zresztą mam tą grę, może pokażę wam gameplay, nie wiem, zobaczymy, muszę tylko zainstalować. I wtedy, jak z kumplem pograliśmy Sonic Riders, to wow, ale fajna grafa, ale fajny motyw w ogóle gry, nie, że tu się tak ściga i w ogóle wszystko, tak, tu po prostu, no ja byłem naprawdę pod wielkim wrażeniem, że coś takiego właśnie jest, tak, na PS2 jeszcze, nie? Nie wiem, weźmy sobie Metal City, bo to jest bardzo fajny, bardzo fajny jest ten, bardzo fajna trasa. No niewiele mi postaci zostało do odblokowania, weźmy sobie przykładowo, nie wiem, Tailsa weźmy sobie dla odmiany. No dobra. Mam nadzieję, że laser nie będzie aż tak się chrzanił. Bo już troszeczkę zapauzowałem grę i konsola musiała pochodzić. Chyba już byłby rezultat bez ścinek, ale no cóż. Wczoraj miałem robić gameplay Sonic Unleashed, niestety nie wyszło mi, wszystko się popieprzyło i cóż, co mam poradzić. No dobra, jedziemy. Metal City. Zresztą ja z tej gry będę robił zagrajmy wy, więc nie ma problemu, tylko tak pokazuję gameplay. Chcę sprawdzić, jak się spisuje ten easycap. Kurde, nie mogę się po tym wspinać. Znaczy pojeździć. Ale za to mogę to robić. Ech, lipa. Dobra. Mam swój kontakcik. Mój kumpel się z tego brechał. Ci przypierdzielę kontaktem od prądu. Sonic, nie ryzykuj. Yeah.
Dobra. Jedziesz, Tails, dajesz. Nie będę wam objaśniał sterowania, bo to w przyszłości, jak będę zaczynał zagrajmy wy, to wtedy się przyda. Taki detal. Ale lipnie zrobiłem trika. Yeah! O kurde. Jedź, Tailsie. O, i za to właśnie lubię Tailsa w tej grze. Tak macha tym kontaktem. Kurde. Dobra, jeszcze 9 pierścieni i będę miał trzeci level prędkości deski. Dobra. Spokojnie. Widać, laser świetnie mi chodzi tutaj. Rozruszałem go trochę. Wow. Ale grubo. Dawaj jeszcze trzecie okrążenie, ziom. Tak jest. Jeszcze raz. Yeah. Idziemy, Tails. O kurde, co to było? O, już się pierdzieli laser, niedobrze. Yeah, ranga SS. SS! O, o. Nie jestem rodowitym Niemcem. Odwrotnie, Polakiem. <laughs> O kurde. I tak nieźle idzie. Yeah! Tak jest! Bardzo dobrze, bardzo świetnie. Wow, jaki czas przebiłem, 48 sekund. Dobra, pierścienie do puli. Ech, nie wiem, jak tu wygląda tryb replay. Chcę sobie zobaczyć. Zobaczymy sobie. No pewnie. Dzięki za zapis. Nie można przyspieszyć, czy edytować, czy coś. Tam myślałem, że to takie coś będzie. Nie ma nic. Dobra, przejdziemy jeszcze trzeci poziom. Trzecią trasę, przepraszam. Przyzwyczajony jestem do modelu gry z platformowym tutaj zasięgiem. Weźmy sobie Emilkę dla... A tak, żeby było. Speed Time for Woman. A może w butach?
To będzie śmiesznie wyglądało. Kumpel, jak zawsze graliśmy we dwójkę, to tak się brechał z tej animacji takiej nagle szybkiej, nie? <laughs> Zwała była. A potem z tego lałem godzinami. Naprawdę. Takie to jest śmieszne. No dobra.
Napierdzielamy.
No dawajcie. Dawajcie mi tu rozgrywkę. Już. Postawię 16 do 1, że ja wygram. Tak, to ja. Dobry czas. Tak jest. Yeah! Kurde. Ech, myślałem, że... O ty. <laughs> Co to za krzyki? Ja pierdzielę, co to było? Dobra. Spokojnie. Wow, wow. O kurde. Nara, frajerzy. <laughs> A, Sonic nie jest frajerem, przepraszam. <laughs> Doskonale wiecie, o co mi chodzi. O kurde. Dobra, szybko, gałuj, gałuj. Ja na to tak mówię, gałowanie. Dobrze, dawaj. Amy. Coś dziwnego Amy robi, tak palcami coś. Muszę się dobrze przyjrzeć w filmiku, ale nie chcę ją o nic podejrzewać. Dobra. Kurde, tak nie zobaczę, bo mi zasłania menu. Ty kurna dziadu! Ja! Pierdziele! Miałbym 100 pierścieni od razu. Ja, ale słaba ranga. Słaba ranga triku. Dobra, szybko gałuj. Tak wiem, dziwny jestem. To u mnie normalne w końcu. Znacie mnie, chyba. Jeszcze. No jak na razie. Ło. Chyba się powtarzam z tymi trikami.
Ej, kurde. Dobra. W końcu, właśnie, przypomniało mi się, miałem coś fajnego powiedzieć. W końcu widziałem dzisiaj, no, w sklepie pudełko z PlayStation 4. W końcu widziałem. Po raz pierwszy w życiu. Na żywo. 2000 zł u mnie konsola kosztuje. 2000 zł. Dużo. Jak cena normalna kosztuje, wynosi... Ta cena kosztuje. No kosztuje, no nie wiem, no tak mi się powiedziało. Wynosi ona... O kurde, no prawie mi się wbił, no. Miała wynosić 1800 złotych. Ale chyba mi się przewidziało. Wypierdzielaj! <laughs> Haha! Kurde! To jest moc Emilki. <laughs> Dobra. O kurde, mało pierścieni zostałem. No, Knuckles, nie postarałeś się. Będzie wkurzenie. Będzie furia pudziana. <laughs> Dobra. Tak jest. Zapisanie. I to będzie na tyle, moi drodzy. Chciałem jeszcze Sonic Unleashed nagrać coś. No ale nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy. Może jeszcze coś odpalę na szybkiego. Sonic Riders. Sega Corporation 2006. Kurde. Pierwszy taki udany rok w ogóle prawdopodobnie w moim życiu, bo polubiłem bardzo Sonika, zresztą jego bardzo już dobrze poznałem i zaczynałem już interesować się tak nim, aż do chwili obecnej. Dobra, zmieniamy kartę pamięci na szybko. Na tą większą pojemnościowo, ale bardziej piracką. Niestety. Cóż mam zrobić, jak nic nie zrobię. Mam nadzieję, że już od razu będzie chodziło. Tylko tego się domagam tak naprawdę od PS2 i niczego więcej. Fajnej pracy. Chcę zobaczyć, jak ten film będzie, znaczy jak ta gra będzie tu wyglądała na wideo. I ten, no właśnie. I tylko to mnie interesuje. I potem może zmienię program na właśnie VirtualDub Editor, coś, Video Dub Editor, coś, czy coś w tym rodzaju, tak? W każdym bądź razie no tutaj to jest obraz po prostu straszny. No ale zmienię dla was decyzję i zobaczymy ten drugi program. Zobaczymy, czy on będzie w miarę dobry. O, normalnie czyta, nie tak jak wczoraj. No troszeczkę gorzej, powiem wam, ale no przy takim laserze nie będzie lepiej.
No, chociaż tyle. Szczerze powiem. Jakieś pierdykania są, jakieś sygnał audio-wideo. Okej. Dzisiaj zapłaciłem Sonic Unleashed na Wii, więc bardzo czekam na tą grę i postaram się w bardzo szybkim czasie pokazać wam nie tylko pudełko i płytę, ale także i w miarę dobry gameplay. Żeby było porównanie wersji PS2 i Wii. Zobaczyć, jak to mniej więcej jest. Bo niektórzy lubią takie porównania. Ja na przykład lubię, ale i tak na grafikę, powiem wam, nie zwracam szczególnej uwagi. Taka jaka jest, podoba mi się. Ja nie narzekam. Tylko narzekam na ten laser, który powinien działać lepiej. Ale to jeszcze spokojnie. Wymienić trzeba tylko ten laser i będzie dobrze. O, dobra, już mamy wczytaną grę. Wczoraj sobie zasejwowałem, no bo miałem wczoraj robić dobry gameplay, niestety nie udało się i no, widzicie. A był on śmieszny, no, zawierał kilka bugów. Graficznych przede wszystkim. Ja jak laser to laser, wiadomo. On się pierdzieli tutaj. I się zdziwiłem od razu z miejsca. W ogóle, co to miało być, nie? Tak sobie pomyślałem. Dokładnie. Okej, Apotos akt pierwszy. Wiem, że już widzieliście setki gameplayów z tego poziomu i tak dalej, ale ja się chcę siebie przetestować, jak ja teraz będę wywalał na początku tego roku, tak, bo potem będę testował wersję Wii i do sterowania się trzeba będzie przyzwyczaić, no i tak wiecie, no znajomość levelu jest obowiązkowa. Dobra, jedziemy. Ciśniemy, kurde. O kurde, niedobrze. Dobra. Spokojnie, dam radę. Moja ulubiona wersja tej gry. Wersja next genowa też jest fajna, ale uważam, że ta na PS2 i Wii jest fajna. Także jest fajna. Raz, dwa, trzy, twoja babcia patrzy. O kurde, jakieś niedopatrzenie dźwiękowe. Właśnie tutaj był ten błąd graficzny.
Teraz spróbuję zrobić ten błąd. O kurde. Wiecie co? Coś chcę zrobić. O właśnie. No i teraz tak, ja jestem ciekawy, czy to mi się uda zrobić. Aj, bo naprawdę, w wersji europejskiej jest ten błąd, który jest zawarty w kodzie gry amerykańskiej wersji, tak? Myślałem, że nie ma. Kurde. Trzeba się tak odbić, wiecie, zrobić boosta, odbić się od tamtej ściany. I wtedy może dałoby radę to zrobić, tylko teraz tak, okej. Teraz spokojnie. No nie, trzeba się idealnie wybić, zresztą to jest specjalny kąt wybicia się. Yeah! Reach for the stars! Red stars. <laughs> Zwała. No Sonic, co tak stoisz, nic nie robisz? Pokaż mi fakola. Albo chociaż tego serdecznego palca. No. Co taki niemrawy jesteś? Sonic! No, obudził się. Chłopak. <laughs> No nie no. Ja... A problemy... Dopiero się odezwałeś! Ja nie mogę. Dobra, nie, zapiszemy grę i koniec. Koniec, bo ja już tu nie wyrabiam. Sonic, ty masz taki zapłon, jak ten, jak on się nazywa? Jak nie ogar typowy. Słyszy coś, a po 10 sekundach się odzywa. E? Albo coś za głośno puszczono jemu, jakąś muzykę i on nagle po 15 minutach dopiero wyskakuje. Bo już go uszy bolą. Dopiero, nie? Wiem, że mówię głupoty, ale no się czasami tak zdarza. Że się tak zdarza. W ogóle źle mówię, w ogóle jestem niedobry, tak wiem. Zły jestem przez U zamknięte. Jestem zły. Nie zły, tylko zły. Zły. No. Dobra, zapisuj mi tu i ty już wyłączaj mnie, bo już nie wyrabiam z tą konsolą. Chociaż bardzo ją lubię, ale no niestety wkurza mnie z tym swoim laserem, no. Muszę tutaj machać tą konsolą, bo już nie wiadomo jak ma czytać. Dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jutro już nakręcę zwykłe zagrajmy z komputera. Będzie to albo Ristar, albo GTA San Andreas, bo obiecałem, że już w tym tygodniu będzie tydzień z GTA. Postaram się tak zrobić. Trzymajcie się i do zobaczenia.